10 września bieżącego roku w Markowej będzie miała miejsce niezwykła uroczystość. Po raz pierwszy w historii Kościoła zostanie wyniesiona do chwały ołtarzy, zostanie ogłoszona błogosławionymi cała rodzina Józefa i Wiktorii Ulmów z dziećmi, z siedmiorgiem dzieci. Ten element, który przypomina nam, jak pięknie jest być razem, jak pięknie jest razem wzrastać, uczyć się, wspierać. Tak jak święty Paweł nam mówi, jedni drugich brzemiona noście. Wspierajcie się, uświęcajcie, pomagajcie, żeby się rozwijać, żeby stawać się coraz piękniejszymi ludźmi, żeby stawać się w pełni chrześcijanami, żeby dorastać do pełni człowieczeństwa. To jest pierwszy niezwykle wymowny, niezwykle wyjątkowy aspekt tej beatyfikacji, która będzie miała miejsce w Markowej, w miejscu urodzenia i męczeńskiej śmierci całej rodziny Ulmów. Natomiast najbardziej szczególnym, najbardziej oryginalnym aspektem tej beatyfikacji jest fakt, że Wiktoria Ulma w momencie męczeńskiej śmierci oczekiwała na narodziny kolejnego siódmego dziecka. I również to dziecko, które nie przyszło na świat w sposób naturalny, nie przyszło na świat w sposób nadprzyrodzony przez sakrament Chrztu Świętego, przez dar wiary, nie znamy jego imienia, płci, również ono, będące pod sercem matki, również ono zostanie wyniesione do chwały ołtarza. Również jego będziemy nazywać i czcić jako błogosławionego. I ten element nam przypomina o pięknie, świętości i godności każdego ludzkiego życia od momentu śmierci do naturalnego, od momentu naturalnego poczęcia do naturalnej śmierci, ale jednocześnie w tym dziecku ten fakt, że kilka dni po egzekucji, gdy przywieziono trumny, z narządów rodnych wystawała główka i pierś dziecka, to przejmujące świadectwo jednego ze świadków, z narządów rodnych Wiktorii wystawała główka i pierś dziecka, pokazuje, że to dziecko chciało żyć. To dziecko również wyśpiewało niezwykle wymowny hymn na cześć życia. My jesteśmy wszyscy powołani do życia, do pełni życia, do życia na wzór rodziny Ulmów, życia z pasją, życia w sposób mądry, odpowiedzialny, przeżywania życia z Bogiem, od którego to życie otrzymaliśmy i który uczy nas, co to znaczy pięknie, mądrze i odpowiedzialnie żyć. I jednocześnie ten fakt, że rodzina Ulmów zostanie ogłoszona błogosławionymi jako męczennicy, czyli ci, którzy dobrowolnie przyjęli śmierć za wiarę w Chrystusa, pokazuje nam to najbardziej przejmujące i najbardziej autentyczne świadectwo dane Chrystusowi, wierności Chrystusowi do końca. I też ten aspekt jest niezwykle poruszający, bo męczennicy są szczególnym znakiem świętości Kościoła i oni poruszają nas, nasze sumienia i zachęcają do życia w każdym kontekście naszej codzienności i bycia wiernymi Chrystusowi do końca.